We wczorajszym programie redaktor Eli Barbur, Żyd, powiedział bardzo ciekawą obserwację na temat Polaków i Żydów, mówiąc, że mamy taką oto cechę wspólną. Lubimy się kłócić. Widać to zarówno w historii Izraela, jak i w historii Polski. W tle widzicie kościół, tak zwany Kościół Pokoju, protestancki kościół w Świdnicy, zbudowany na przekór katolickiej władzy, zbudowany w bardzo nieprzyjemnych, niewdzięcznych okolicznościach. W ciągu roku, poza miastem, bez użycia stali, kamieni, tylko z drewna, słomy, gliny, piasku. A powstał obiekt imponujący do dziś na siedem i pół tysiąca osób. Jak to możliwe? A właśnie przez zgodne współdziałanie, przez solidarność zarówno mieszkańców, protestanckich mieszkańców Świdnicy i okolic. Oni od najbiedniejszego do najbogatszego naprawdę ofiarnie razem w sposób zorganizowali, wzięli się do szybkiej roboty. Ale jeszcze do tego była pomoc protestantów praktycznie z całego ówczesnego świata. Czy dzisiaj potrafimy odczytać Bożą mądrość? Bo Boża mądrość, Psalm sto trzydziesty trzeci. Zobaczcie, jak dobrze i miło, gdy bracia ze sobą razem i w zgodzie mieszkają. Tam Bóg zsyła błogosławieństwo. Polacy nie potrafili zrobić tego, co inne narody, nie zbudowali kościoła narodowego. Kłótnie pomiędzy wyznaniami protestanckimi, ambicje osobiste przekreśliły szansę na zmianę Polski. Kontrreformacja jezuicka i protestantów roznieśli. Czy dzisiaj powtórzymy błędy naszych przodków? Oczywiście prawdziwa jedność może być tylko pomiędzy prawdziwymi, a nie fałszywymi braćmi. Ale dzisiaj mamy naprawdę bardzo rozdrobniony i skłócony obraz polskich protestantów. Niestety tak, jak wtedy, w szesnastym i siedemnastym wieku.